Cześć, cześć. Witam Was serdecznie z mojej ulubionej parkowej ławeczki. Chciałam Was zachęcić i zaprosić do takiej akcji, którą wymyśliłam. E, nazywa się Akcja Mindfulnessacja. Chcę Was zachęcać, chcę, żebyście zaczęli, żebyście spróbowali dobrodziejstwo, jakim jest mindfulness. Chcę Wam pokazać i yy, przekazać Wam to, że to jest bardzo proste, nie da się tego zrobić źle. Przynosi ogromną ilość profitów cudownych. Jestem na świeżym powietrzu, dlatego że fajnie jest sobie móc pooddychać na świeżym powietrzu. Jeśli macie taką możliwość, zachęcam. Dużo ruchu i oczywiście w międzyczasie takie ćwiczenie oddechowe, które sobie zaraz razem zrobimy. Nie potrzebujecie, kochani, tak naprawdę nic, żadnych sprzętów. Jedynie czego potrzebujecie, to chwila waszego wolnego czasu. Możecie zacząć od pięciu, nawet trzech minut. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Zaufajcie mi, że jeśli już znajdziecie ten czas, zaplanujecie go sobie, bo to tak naprawdę jest kwestia planu, organizacji, chęci, to później jak się już rozsmakujecie i rozsiądziecie i poczujecie to ukojenie, spokój, on przychodzi po kilku minutach tych ćwiczeń, to będziecie chcieli dłużej pozostać w takim ćwiczeniu, w takim błogostanie. Tak, bo to później się przeradza w błogostan i w takie po prostu uczucie spokoju. Oddech, który mamy cały czas przy sobie, za darmo. Naprawdę to jest ogromne narzędzie i yy, jeśli nauczymy się z niego świadomie korzystać, to przynosi nam ogrom profitów. Więc kochani, yy, zaczynamy. Ja yy, aktualnie siedzę na ławce, więc jeśli chcecie, możecie siąść na krześle. Możecie też siąść na ziemi ze skrzyżowanymi nogami. Yy, ważne, żeby wasze pośladki były troszkę wyżej. Możecie sobie usiąść na złożonym kocu. Możecie usiąść na poduszce. Um, I ważne, siedząc na krześle czy na ziemi, żebyście czuli wasze um, kolce, żebyście czuli wasze e, pośladkowe kości. Zapomniałam <laughs> nazwy teraz. E, tak, żebyście czuli wasze kości pośladkowe.
e, żebyście się czuli osadzeni na nich. Siedząc na ławce mam osadzone stopy, oparte o ziemię stopy, osadzone pośladki, mam wyprostowane plecy, nie opieram się. Czuję tak, jakby mnie ktoś za sznureczek ciągnął do góry, czy siedząc na podłodze, czy na krześle. Czyli jestem wyprostowana, mam wyprostowane plecy, mam opuszczone ramiona, nie, nie podnoszę ich do góry, nie napinam ich, staram się nie napinać ciała, tylko właśnie poczuć takie rozluźnienie, poczuć, że ramiona opadają, ale jednak jednocześnie jesteśmy bardziej w stronę mobilizacji nastawieni, bo chcemy się dzięki tym ćwiczeniom też nauczyć koncentrować. Nie idziemy raczej w stronę na razie relaksacji, nie kładziemy się, nie opieramy się. Siedzimy, czujemy to nasze oparcie, uziemienie i staramy się znaleźć nasz oddech teraz. Taki jaki jest, naturalny. Taki jak każdy z nas ma teraz swój oddech. Możemy sobie na chwilkę przymknąć oczy, jeśli macie ochotę. Pozwólcie, że ja będę do Was mówić. Możecie sobie te ćwiczenia robić na słuchawkach. Wtedy łatwiej się Wam będzie skoncentrować na początku. Znajdujemy swój oddech, taki jaki on jest. Wdech nosem i możemy wydychać powietrze ustami. Wdech. Staramy się brać powietrze do brzuszka, tak żeby nie podnosić ramion. Nie w ten sposób, tylko bardziej oddychamy brzuchem i wypuszczamy. Kontynuujcie proszę. Na początku może być takie odczucie niepokoju. Niektórzy też mówią, nie, to nie dla mnie. Ja mam za dużo natłok myśli, to na mnie nie działa. Okej, tak, tak może się zdarzyć na początku, dlatego że zaczynamy hamować z tego naszego biegu, ferworu, natłoku myśli, natłoku spraw. Nagle zaczynamy świadomie wyhamowywać. To jest nienaturalne dla naszej głowy. Ona zaczyna bić na alarm. To jest też, co jest też normalne, dlatego że ta głowa stara się nas chronić. Eee, niech sobie przejedzie.
Głowa stara się nas chronić. Podziękujmy jej za to. To, że alarmuje, bije na alarm, straszy nas w pewnych sytuacjach, ona po prostu y, zostaje wybita z pewnego rytmu. Jeżeli zostaje wybita z tego pośpiechu i chaosu, chce nas ochronić. Mówi nam, hej, dzieje się coś dziwnego, dzieje się coś nienaturalnego dla ciebie. Zaczynasz spokojnie oddychać i głowa jest wytrącona ze swojej równowagi, ze swojego rytmu. Więc jedyne, o co was proszę teraz, to żebyście mi zaufali, że tam się nie wydarzy nic złego. To, że zwolnicie tempo i że wsłuchacie się chwilę w siebie, sprawi tylko to, aż to, że po prostu po jakimś czasie, może po kilku, może po kilkunastu minutach, może przy następnej sesji oddechowej, poczujecie się lepiej, poczujecie spokój. Te myśli, które napływają, oddychamy, te myśli, które napływają, one będą napływać. To jest dla nas normalne, tak jest, jesteśmy skonstruowani, tak jest skonstruowany nasz mózg. Te myśli będą napływać, a nam chodzi o to, żeby podczas ćwiczeń mindfulness, ćwiczeń oddechowych, bardziej skupić się na naszym oddechu i na tym, co płynie z ciała, niż na tym, co dzieje się w naszej głowie. Staramy się trochę odczepić od naszych myśli, dlatego że nasza głowa cały czas przetwarza to, co było, cały czas przetwarza i myśli o tym, co będzie. Większość tych rzeczy nie wydarzy się. Tak naprawdę tylko sobie je w głowie konstruujemy, te historie stwarzamy. E, a najlepiej, najbezpieczniej i najspokojniej czujemy się tu i teraz. Więc jeśli dasz sobie tą chwilę spokoju, każdego dnia, regularnie, to jest bardzo ważne, regularność. Nasza głowa jest jak mięsień, nasz mózg jest mięśniem, jak każdy inny mięsień naszego ciała. Jeśli chcemy ją w czymś wyćwiczyć, to potrzeba nam regularności. Jeśli chcemy zrobić szpagat, to regularnie, codziennie ćwiczymy i rozciągamy nasze mięśnie, żeby zrobić szpagat. Jeśli chcesz przyzwyczaić głowę do tego, żeby funkcjonowała w inny sposób niż dotychczas, to trzeba ją tego nauczyć, wprowadzić pewien nawyk. Oddychamy.
I tu Was serdecznie zachęcam do dodania ćwiczeń oddechowych każdego dnia, na przykład zaraz po myciu zębów, do porannej kawy, herbaty, przed wypiciem kawy polecam, żeby jeszcze tak się wdrożyć w taki czas spokoju, zanim zostanie nam dodana ta energia z kawy. Ja moim uczniom albo kursantom, którzy przychodzą do mnie na kursy, lekcje mindfulness, daję takie naklejki. I wymyśliłam sobie, żeby przykleili te naklejki na swój telefon. To jest rzecz, którą mamy ze sobą cały czas, praktycznie. I ta naklejka przypomina im, a okej, okay, chcę sobie zrobić teraz chwilę, odciąć się, znajdę sobie miejsce dla siebie, kilka minut i poćwiczę sobie chwilkę ćwiczenia mindfulness. Więc kochani, oddech to jest wielkie, potężne narzędzie. Mamy je cały czas ze sobą. E, jeśli damy mu popracować świadomie, to sprawi, że obniży się nasze ciśnienie krwi, będziemy spokojniejsi, będziemy potrafili wydostać się z takich naszych pułapek myślowych. Bo ta głowa nas lubi straszyć, dlatego że ona chce dla nas dobrze. Ona chce, żebyśmy przetrwali. A jeśli pojawiają się jakieś nowe sytuacje, ona nas straszy po to, żeby nas ochronić. Okej, dzięki, ale też niektóre rzeczy nam nie służą. A dzięki temu, że będziemy świadomi i będziemy potrafili zatrzymać nasze myśli, czego będę was uczyć, zatrzymać, może przekształcić, może podpowiedzieć sobie coś, może wydobyć się z jakichś takich naszych ścieżek, które wydreptaliśmy sobie latami, ze ścieżek negatywnych, ze ścieżek straszących, ze ścieżek powstrzymujących nas przed czymś, co na przykład chcielibyśmy zrobić, o czym marzymy. Da się to zrobić. Tylko potrzebna jest regularność. To jest rzecz bardzo ważna, kochani. To, że obejrzycie ten film i chwilkę ze mną poćwiczycie, super, ale tak naprawdę reszta leży w waszych rękach i w waszym oddechu. Postarajcie się zastanowić, kiedy możecie dodać do swojego dnia te kilka, kilkanaście minut praktyki. Ja wam podeślę linki, będziecie mogli sobie powybierać osoby, głosy, z którymi chcecie pracować. Sama będę wam o tym przypominać. Mam nadzieję, w przyszłości sama nagram takie mindfulnessacje. A teraz gorąco was zachęcam do tego, żebyście się zastanowili nad tym, Ciągle oddychajcie, proszę, pomalutku, żebyście się zastanowili i chcę Was po prostu do tego gorąco zachęcić. Poprawiajmy jakość naszego życia, pomagajmy sobie i wszystkiego dobrego. Oddychajcie pełną piersią. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Całuję Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!